Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mój styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w szybkim stroju dnia na łonie natury, na działce w ogrodzie. Dzisiaj sobie działkujemy się, grillujemy, odpoczywamy. W końcu nadeszła piękna pogoda, więc można to robić. I dzisiaj zapraszam Was na luźny, zwykły strój dnia, ale z jedną bardzo fajną rzeczą i kilkoma starociami. No więc tą bardzo fajną rzeczą jest kurtka Parka w moro kwiecistym klimacie. To jest takie ciekawe połączenie, bo tutaj mamy jakiś taki kwiat wiśni i moro. Kurtka jest polskiej marki Fio. Ja kupiłam na targach Slow Fashion, kiedy Slow Fashion była we Wrocławiu. Kto mnie śledzi na Snapku, ten wie tę parkę. Jak już ją przymierzyłam, to już nie było opcji, żebym ją po prostu zostawiła. Także jest ze mną i myślę, że do takich właśnie po pierwsze luźnych, a po drugie miejskich klimatów będzie ona bardzo fajnie mi tej wiosny pasować i ona jest takim głównym wzorzystym elementem. Do tego moje boyfriendy z Gapa, teraz w nich znowu chodzę, odgrzebałam je już na wiosnę. Często pytacie, jak widzicie na zdjęciach, skąd mam te spodnie. To jest Gap, ja je kupiłam w zeszłym roku na wyprzedaży. Wczesną wiosną, całe lato w nich prześmigałam i już nie mogłam się doczekać, kiedy wreszcie je wyciągnę i będę w nich chodzić, mimo tego, że może nie sprzyjają mojej sylwetce, ale są bardzo wygodne, luźne i strasznie je właśnie w wiosnę i lato lubię. Do tego jeszcze t-shirt z wycięciem na plecach The Odder Side, mam już go od jesieni. Również czekałam, kiedy będę go nosić wiosną i latem, bo myślę, że to będzie jeden z moich ulubionych t-shirtów. No i jeszcze do tego furla moja mikro malutka, również z zeszłego roku, z przyklejoną R-ką od Anni Hindmarch, także to jest taka kombinacja. Myślę, że też tutaj świetnie pasuje, a i wygodne jasne konwersy, których nie jest mi tutaj żal na działkę nosić, że tak powiem. Myślę, że i tak całkiem nieźle wyglądają po tym, co przeżyły. I jeszcze chodźcie na poprzedni film, czyli na naszą wizytę w laboratoriach L'Oréal Paris. Długo zapowiadałam ten film, a YouTube zrobił mi psikusa i nie wyświetlił go w subskrypcjach, także oglądajcie koniecznie. I jeszcze na inspirację kwietnia, bo oba te filmy były wrzucane podczas majówki, a wiadomo jak to jest, majówka, rozjazdy, piękna pogoda, także nadrabiamy inspirację kwietnia i naszą wizytę w laborkach L'Oréal Paris. Także my się tutaj idziemy działkować, spędzać czas z rodzinką, świetnie się bawić, odpoczywać. Mam nadzieję, że Wy również korzystacie z tej majowej pięknej pogody. Dajcie znać, jak Wam się mój strój dnia podoba. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!